Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie nowe terminale, czyli te skrzynki tak naprawdę co weszły. I zobaczymy, czy się opłaca je otwierać. Dodam wam tylko, że ja je kupowałem na początku jakoś w czwartek, piątek i dopiero teraz ten filmik wstawiam, więc no były one trochę droższe. Dobra, no to otwórzmy sobie kilka tych terminalów. I ja jeszcze nigdy nie otwierałem, więc zróbmy to pierwszy raz. Okej. Złoty czterdzieści. No, nie chcę tego zrobić tak naprawdę, <laughs> więc lecimy z kolejną ofertą. Czekaj, co? Coś takiego za... Mogę wrócić starej oferty? Nie mogę. Okej. Factory New i StatTrak. No, powiem wam, że ciężka decyzja. Kurde, no nie wiem. Takie valorantowe te baretki. Za osiemdziesiąt trzy złote. <laughs> Nie wiem, co zrobić, ale odrzucimy ją. Halo? O, zlagowało mnie w ogóle. Odrzucimy ją, nie wiem. Nie wiem, czy dobrze, czy źle zrobiłem, odrzucając tą ofertę. Okej. Dostajemy znowu teraz, no ta oferta jest bardziej interesująca, ale też nie jesteśmy zainteresowani. Więc co nam da jako kolejną ofertę? No nie, no nadal. Kurde, no ciekawe to jest, ciekawe. Okej. No dobra, czyli jak widzicie z tej skrzynki dostałem takie oto itemy. Widzicie, ile też kosztowały. Nie wiem, czy to się opłaca. Ta A W P co prawda mnie korci, żeby ją wziąć, ale no nie jestem jeszcze w stu procentach pewien, czy to zrobię, więc ja mogę sobie odczekać te dwa dni i za dwa dni po prostu sprawdzić, czy będzie mi się to opłacać. Dobra, mamy tutaj drugi, kolejny terminal i uwaga, zobaczymy, co w tym dostaniemy. Mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego. W tamten, no tak zbytnio nie był interesujący. Okej, tutaj dostajemy na start, no nic ciekawego, więc sobie odbierzmy kolejny. Też nie jest ciekawe. Ja to celuję właśnie w jakieś słabe floaty albo ogólnie w coś ciekawego. No tutaj minimal wear. Nadal nie jest to nic ciekawego. Ciekawe, czy to jest jakaś szansa? No tutaj w ogóle nic nie dostaję ciekawego. Tu mam piąte teraz już chyba. Scar. No tutaj w ogóle nic nam <laughs> nie poleciało. Tu totalny szrot był. Wszystko to by był po prostu stracone pieniądze. Więc dobrze tutaj nic nie odebrałem, bo by się to skończyło no nie za ciekawie. Co się dzieje, jak się kliknie, to see you next time?
Okej, czyli nam to w ogóle znika. Okej, dobrze wiedzieć. No i dobra, jest to trzeci terminal i zobaczmy, co tym razem się uda. No, pierwszy był git, drugi był masakryczny i tutaj, no, pierwsza oferta nie jest interesująca. Kolejna oferta, kurde, też nie jest ciekawa. <laughs> Okej, trzecia oferta jest już trochę lepsza. Ale kurczę, nadal to nie jest to, co bym ja chciał mieć. No to nadal nie jest nic ciekawego. I czy ta oferta będzie ciekawsza? Kurde, no też nie. Okej, lecimy dalej. I? A, to już był koniec ogólnie. <laughs> No jak widzicie, no trzecia skrzynka i tak naprawdę nic ciekawego. Tylko jedynie tą A W P dostałem. Dobra, mamy tutaj czwarty terminal i kurde, <laughs> mam nadzieję, że tutaj będziemy mieli coś ciekawszego, bo po prostu będzie to <laughs> słabe. Okej, tutaj dostajemy petkę w StatTraku, no jest to dosyć ciekawsze niż poprzednie, ale to nie jest nadal co byśmy chcieli. No, nadal to nie jest nic ciekawego. No ja mam jakiegoś pecha, czy o co tu chodzi? To jest czwarta oferta. Ty, no tutaj też jest lipa. I czy dostaniemy lepszą ofertę? No nie dostaliśmy. Nie dostaliśmy, niestety. No i tutaj też oferta jest beznadziejna, no. Więc no tylko w tamtym mm, się opłacało. Dobra, no i to już będzie ostatni terminal, bo po prostu no, one kosztują po piętnaście euro, czyli jakieś sześćdziesiąt złotych każdy. Ja to na szczęście je wytropiłem na kontach, więc no mam trochę prościej, ale użyjmy sobie tego terminala i zobaczmy, jak to w ogóle wyjdzie. Okej. To już jest ostatni i tutaj no jak na razie nie było nic ciekawego. Tylko w tamtym pierwszym. Tutaj też jakieś oferty jakieś totalnie nie wiem co. No kurde. No, lipa. I ostatnia oferta chyba. No nie wierzę w to. To po prostu trochę jest <laughs> takie skamerskie.
Skamerskie te skrzynki, no. Wam powiem, że no nie jest to za ciekawe. To było pięć skrzynek, więc otwierać już nie będę. Starczy tego. No i podsumowując, jest to bardzo średnio moim zdaniem, no bo trzeba zapłacić za skina, no i te ceny są czasami z kosmosu, jak widzieliście, za dual baretki w StatTraku mam płacić osiemdziesiąt ileś złotych. No jak dla mnie to jest po prostu naciąganie ludzi na siano. Valve tutaj sobie pomyślało, że jak skiny sprzedają się po kilka tysięcy, to oni też mogą, bo również jak wam dropnie właśnie M cztery albo kałach w StatTraku Factory New, to może on kosztować nawet i sześć tysięcy złotych na polskie złotówki, bo ktoś wstawił screena, że tysiąc chyba pięćset dolarów musiał zapłacić. Jeżeli wam dropnęła ta skrzynka i otwieraliście ją, dajcie znać, czy coś ciekawego było, a my już niedługo zobaczymy, ile te skiny tak naprawdę będą warte i czy ta skrzynka spadnie z ceny totalnie, czy ta skrzynka będzie nowym fenomenem C S A. Jak dla mnie jest to kolejne gówno. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, hejka!